Hej, dzisiaj pokażę, jak mieć starą wersję gacha. Wchodzimy w Google, wpisujemy Gacha Life Old Version A P K, trochę źle napisałam. Wchodzimy w pierwszy link. Wchodzimy w jeden zero dziewięć. Przesuwamy w dół i klikamy pobierać. Klikamy szczegóły i sobie pobieramy i czekamy. Jakby co, trzeba na początku usunąć tą nową gaszę.